Zaczęło się od tego, że pierwszy raz zabrali mnie rodzice na mecz, jak byłam dzieciakiem, miałam chyba około 10 lat. I pamiętam do tej pory, jak z bratem chowaliśmy się na łukach za murem, żeby unikać żużlu, który uderzał nam w twarz, po czym wybiegaliśmy i kibicowaliśmy. I jakoś wtedy chyba rodzice zaszczepili we mnie coś z tego żużlu i stwierdziłam, że całkiem fajne może być chodzenie regularnie na te mecze i oglądanie ich. I jakiś czas później, będąc w szkole średniej, w liceum, zobaczyłam ogłoszenie na Facebooku, że poszukują podprowadzających, więc stwierdziłam, mówię, czemu nie, czemu miałabym nie spróbować?
Podprowadzającą jestem 5 lat. I jednak mój pierwszy mecz był ze znajomymi, natomiast w dalszych etapach mojego życia za namową koleżanki zostałam podprowadzającą. Jest to możliwość bycia bardzo blisko sportu, sportowców, kibiców i odczuć tą atmosferę i być częścią czegoś naprawdę fajnego.
Improwizujemy często, wymyślamy coś nowego. Raczej mamy jeden i ten sam układ, natomiast czasami jak nas coś znajdzie, to stwierdzimy, czemu nie, <laughs> wymyślmy coś nowego. Nie zawsze się to udaje, ale raczej jeszcze nikt nie składał skarg, powiem tak, jeszcze. No na pewno fajne jest bycie rozpoznawanym, tak, że każdy zwraca na nas uwagę, jak tam gdzieś się przechadzamy. No nie powiem, że nie jest to fajne. <laughs> Natomiast to, co mi się chyba najbardziej podoba, to, że mogę widzieć to wszystko, tak, że tak powiem, od kuchni, tak?
Myślę, że największe emocje są nawet nie wtedy, kiedy wychodzę pod taśmę, bardziej kiedy kończą się zawody i przechodzę koło kibiców i zbijamy sobie piąteczki. Po prostu widzę tą radość i to szczęście wśród wszystkich kibiców i to, co dostarczyli nam nasi sportowcy. Praca podprowadzającej dała mi możliwość również poznania świetnych dziewczyn, z którymi mogę spędzać czas poza stadionem.